Witam Państwa bardzo serdecznie. Agnieszka Celejowska, kanał Anatomia Zdrowia. Ze mną jest pan Marcin Józefaciuk. Dzień dobry, członek Komisji Zdrowia i Polityki Społecznej.
Witam serdecznie. Komisji Polityki Społecznej i Rodziny.
Komisji Polityki Społecznej i Rodziny. Jesteśmy dzisiaj na konferencji zorganizowanej przez SeniorApp dotyczącej zdrowia seniora, jak również poruszania się w przestrzeni cyfrowej. Proszę powiedzieć, jak, jakie obszary do poprawy widzi Pan na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o udział seniorów w życiu cyfrowym?
Właśnie jestem po, po, po analizie i po, te, po, po przeczytaniu e, raportu. E, o dziwo, seniorzy czują się coraz lepiej, ponad siedemdziesiąt procent czuje się bardzo dobrze w przestrzeni cyfrowej. Korzystają ze smartfonów, żeby szukać informacji, żeby rozmawiać ze, ze znajomymi, kontaktować się, żeby słuchać muzyki, ale jeśli chodzi o, o szukanie i korzystanie z usług internetowych, czy też z urzędów internetowych, mają już problem, czy ewentualnie zakupy internetowe. Tutaj mają problem, więc na pewno to wymaga wzmocnienia, ale seniorzy czują się dobrze, korzystają z technologii, bo zawsze myślimy o seniorze jako osobie, która w ogóle nie ma telefonu albo taki jeszcze telefon z klawiaturką i, i nie jest w stanie korzystać. Tutaj okazało się, że korzystają, dobrze się czują, potrafią to robić, tylko niektóre usługi nie ufają niektórym usługom.
No tak, a okazuje się, że ponad połowa seniorów korzysta z internetu aktywnie i to nawet osoby do prawie osiemdziesiątego roku życia.
Dokładnie. Dokładnie.
Jedyne, co w tym obszarze należy zrobić, to bardziej aktywować seniorów, uczyć, edukować, jak unikać tych zagrożeń. Jakie tu działania właśnie z ramienia tej Komisji Polityki Społecznej są podejmowane w chwili obecnej w tym kierunku?
Na komisji rozmawiamy na temat seniorów. Jest też podkomisja senioralna, a tam razem z panią minister staramy się wypracować nową ścieżkę albo w jaki sposób polepszyć życie seniorów, a którzy, ustalmy, nie są takimi samymi seniorami, jak, jak my mamy w głowie, czyli nie, nie ma tego archetypu seniora, bo są aktywni seniorzy, są, akty-, są seniorzy, którzy chcą wychodzić do ludzi, są też schorowani, mają swoje problemy, ale seniorzy to nie jest jednolita grupa, to jest grupa ludzi każdego pokroju i, i każdej myśli i warto jest z nich skorzystać, bo y, ogólnie myślimy, e, seniorzy to niech mają święty spokój. Nie. Oni chcą być aktywni, chcą być angażowani i o tym rozmawiamy między innymi na temat aktywizacji polskich seniorów w, w Polsce.
Czyli mamy rozumieć, że te działania skierowane do seniorów będą uwzględniały ich w pewnym sensie indywidualne preferencje, no bo to już jest dzielenie na grupy, tak? No bo tak jak tu wcześniej na konferencji zauważono, jeden senior woli zostać w domu, nic nie robić, drugi senior jest aktywny i będzie chciał aktywnie uczestniczyć w życiu społecznym.
Ja bym nie do końca powiedział, że jest to dzielenie na grupy, tylko bardziej umożliwienie wyboru e, pewnych ścieżek seniora, naturalnych dla niego ścieżek, w, w których chce się rozwijać.
Mhm. No dobrze, no ale to... A co z tymi seniorami, którzy nie czują tej potrzeby, którzy gdzieś się schowali w domach, niekoniecznie z powodu złego samopoczucia, złego zdro- stanu zdrowia, tylko po prostu są samotni, nie widzą sensu w wychodzeniu do ludzi, do społeczeństwa, myślą, że nie ma dla nich już miejsca w dzisiejszym społeczeństwie. Co tutaj w tym obszarze państwo planujecie zrobić?
Wszystko jest ważne, jeśli chodzi o to, czy to seniorowi przeszkadza, bo jeżeli seniorowi to nie przeszkadza i to jest jego świadoma decyzja, że, że ma dosyć, że chciałby spowolnić swoje życie, bo na przykład całe życie pracował bardzo aktywnie z ludźmi i chce teraz po prostu święty spokój. Przez chwilę to musimy też to zaakceptować.
Mhm.
Ale jeżeli to seniorowi przeszkadza, to właśnie jedna z, to właśnie ta aplikacja, na której, którą dzisiaj poznajemy, jest jedną z takich aplikacji, żeby seniorzy mogli wyjść, mogli znaleźć sobie grupę kontaktową, mogli wyjść do ludzi, którzy mają podobne zainteresowania, którzy mają też podobne problemy i, i zacząć znowu aktywować się w, w społeczeństwie.
Mhm. Czyli taka troszkę aktywizacja, tylko że cyfrowa tego seniora, żeby on się nie czuł taki osamotniony, bo na pewno e, gdzieś to mu doskwiera i na pewno e, może ta decyzja wcale o pozostaniu w domu może wcale do końca nie jest świadoma.
Dokładnie, dokładnie,
Może ona wynika z poczucia beznadziejności, braku e, oferty skierowanej bezpośrednio do takich osób.
dokładnie.
Nie wiemy tego, tak?
Albo ze względu na to, że ktoś myśli, jestem seniorem, to muszę być w domu i muszę już się odłączyć, izolować od społeczeństwa, bo społeczeństwo już mnie nie chce.
No właśnie, więc tutaj wchodzimy też w takie schematy społeczne i w związku z tym, czy te działania, które są podejmowane, czy y, zamierzacie łamać trochę ten schemat takiego seniora, starszego, schorowanego, nieaktywnego, czy, czy po prostu będziecie bazować trochę na tym, bo jednak, co by nie mówić, polskie społeczeństwo jest dosyć mocno konserwatywne, więc um, nie każdemu taki aktywny senior i taki wizerunek takiego seniora, który, nie wiem, skacze na spadochronie, e, się może spodobać i nie każdy w tym się będzie czuł dobrze.
Pewnie, ale to seniorzy mają się dobrze czuć. Seniorzy są grupą, która, która jak najbardziej zasługuje na to, ze względu na to, że to jest ta kolejna dwudziestka, jak tutaj bardzo ładnie mówiono na temat tych dwudziestek w życiu. To jest kolejne dwudziestolecie człowieka, a ta jesień tak zwana życia, jakkolwiek to dziwnie czasami brzmi, w każdym razie to seniorzy mają się, się aktywować, jeżeli chcą.
Tak.
My w Łodzi mamy świetne grupy seniorów, którzy są niezwykle aktywni, tak jak latające babcie, które organizują dla wnuczków nie tylko swoich, ale też innych różne wydarzenia, aktywności, animacje i, i angażują się w życie społeczne i, i ludzie jak najbardziej tego potrzebują. Każdy potrzebuje, tak samo jak każdy potrzebuje tego archetypowego taty i mamy, każdy potrzebuje dziadka i nie ma ani jednej osoby, która nie potrzebuje dziadka i babci, tej wiedzy, tego doświadczenia, tego spokoju.
Tak. No właśnie, bo to wsparcie seniorów, ta ich wiedza i pomoc też w wychowaniu młodego pokolenia jest nieoceniona. I dzisiaj, w dzisiejszym świecie te trochę relacje zostały zachwiane i trochę zerwane, te łańcuchy niestety.
Dokładnie.
Czy tutaj działania polityki społecznej też przewidują coś, żeby można było podziałać w tym kierunku, trochę odnowić te relacje? Jak to wygląda?
To jest, to jest niezwykle trudne, ze względu na to, że nie można stworzyć jakiejś ustawy czy rozporządzenia, które nakaże, zakaże, wesprze, ale organizujemy, przekazywane są też pieniądze do organizacji pożytku publicznego, do trzeciego sektora i również organizowane są akcje społeczne propagujące niektóre, nie, nie, niektóre rzeczy. Tak więc bardziej idziemy w kierunku miękkich wykorzystania funduszy w sposób miękki, żeby aktywować seniorów, żeby właśnie ludzie zaczęli za pomocą programów socjalnych aktywować tych seniorów. Tak więc nie pisanie ustaw, nie nakaz seniorze, ty musisz, tylko, tylko żeby ludzie zrozumieli, dlaczego jest to warte.
Mhm. Tak, oczywiście, bo to nie ma sensu, tylko aktywizacja oddolna.
Jest bardzo wiele fundacji i grup stworzonych przez seniorów, którzy potrzebują takiego właśnie pchnięcia, żeby, żeby mogli wyjść do ludzi. I, i po to my jesteśmy.
I też po to jest aplikacja SeniorApp, która też właśnie łączy osoby starsze z młodszymi i tymi w średnim wieku, w każdym razie wszystkimi, którzy chcą się zaangażować w tą pomoc, także zachęcamy do korzystania z tej aplikacji i e, trzymam kciuki za pomyślne prace i będziemy śledzić, e, przyglądać się działaniom i mam nadzieję, że również tutaj przy wsparciu wszystkich partnerów wydarzenia uda się wprowadzić pozytywne zmiany na przyszłość dla seniorów, bo to tak naprawdę dotyczy, będzie dotyczyło prędzej czy później każdego z nas.
Dokładnie. Mhm. Jak najbardziej. Zapraszam serdecznie. Mam nadzieję. Mam nadzieję. Miesiąc temu bodajże była też konferencja, duża konferencja w Senacie z seniorami. Regularnie to się dzieje. Zaraz będzie Senat albo Sejm Seniorów miał miejsce na, na terenie Sejmu, więc, więc seniorzy jak najbardziej się aktywują i, i widzą potrzebę dalszej aktywizacji.
Tak, zgadza się. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie. <laughs>
Pozdrawiam serdecznie.